8 tygodni w naszym zestawieniu. A więc z miejsca drugiego na sam szczyt naszej listy. Gratulacje dla grupy Power Play z piosenką Pędzę do Ciebie. Na ten utwór wysyłajcie SMS-y pod numer 7243 o treści dpl.powerplay.
Kocham tak po prostu, pędzę do ciebie, aż całej zazdrości. Takiej miłości pędzę do ciebie jak wariat przed ciebie z miłości. Jak gwiazdki na niebie, tak pędzę do ciebie z miłości. Dla ciebie mógłbym skoczyć z mostu, powiedzieć kocham tak po prostu. Pędzę do ciebie, a świat niech się cały zazdrości. Takiej miłości. Jest taki dzień w głowie mej, on zostanie na zawsze. Dzień, w którym ty zjawiasz się i wszystko staje się jasne. Chcę być twoim przyjacielem, takim cichym bohaterem. Uwierz mi z całej siły, ja o ciebie się będę bił. Pędzę do ciebie jak wariat przed ciebie z miłości.